Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj jeszcze jedna historia z udziałem osoby marszałka Rzeszy Hermanna Göringa, ale jej głównym bohaterem będzie jego mniej znany brat Albert Günther. Zapraszam.
Albert Günther Göring urodził się dziewiątego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku jako piąte dziecko Henryka i Franciszki. Był zupełnym przeciwieństwem swego o dwa lata starszego brata Hermana. Przyszły marszałek Rzeszy miał ekspansywne i gwałtowne usposobienie. Był śmiały i władczy. Jego charakter zdecydował o skierowaniu go do szkoły wojskowej. Decyzję tę przyjął jednak z entuzjazmem, ponieważ od dziecka marzył o karierze w armii. Natomiast jego młodszego brata Alberta cechował spokój, a nawet melancholijne usposobienie, choć miał buntowniczą naturę. Bardziej od kariery wojskowej pociągała go kultura i sztuka. Namiętnie czytał literaturę piękną. Hermann Göring podczas przesłuchań w trakcie procesu norymberskiego powiedział, że Albert był moją antytezą. Obaj bracia nawet fizycznie mocno się od siebie różnili. Przyszły marszałek Rzeszy Hermann był przysadzistym blondynem, Albert zaś wysokim, szczupłym brunetem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy obaj przebywali w więzieniu w Augsburgu, strażnicy dziwili się, jak ten wątły mężczyzna mógł być bratem otyłego Hermana. Zdaniem badaczy Albert Günther Göring miał być dzieckiem z pozamałżeńskiego związku jego matki Franciszki z doktorem Hermannem von Eppensteinem, schrystianizowanym Żydem, przyjacielem rodziny Göringów, w którego majątku obaj bracia i ich pozostałe rodzeństwo spędzali dzieciństwo. To właśnie po nim marszałek Rzeszy otrzymał swe imię. Zresztą doktor von Eppenstein był ojcem chrzestnym wszystkich dzieci Göringów. W tym kontekście znana wypowiedź Hermana o tym, kto jest Żydem, decyduję ja, nabiera innego kontekstu. Prawdopodobnie marszałek bronił swego półżydowskiego rodzeństwa przed reżimem, którego sam był współtwórcą. W dzieciństwie obu braciom niczego nie brakowało. Pochodzili z bogatej rodziny o szlacheckich korzeniach. Wśród przodków mieli między innymi kanclerza cesarskiej Austrii Klemensa von Metternicha. Ich ojciec był prawnikiem i dyplomatą. Pełnił między innymi funkcję pierwszego komisarza Rzeszy w niemieckiej Afryce Południowo-Zachodniej, czyli dzisiejszej Namibii, oraz konsula na Haiti i w Egipcie.
Po wybuchu pierwszej wojny światowej Hermann Göring został skierowany do służby w piechocie, ale reumatyzm, którego nabawił się w okopach, uniemożliwił mu dalszą walkę na froncie. W tej sytuacji postarał się o skierowanie do lotnictwa. Był to przypadek, który okazał się dla niego szczęśliwym zbiegiem okoliczności. Dzięki swym umiejętnościom w trakcie całej wojny odniósł dwadzieścia dwa zwycięstwa powietrzne, z czego siedemnaście zostało potwierdzonych późniejszymi badaniami, co predestynowało go do miana asa myśliwskiego. Na liście cesarskich pilotów, którzy mogli poszczycić się tym nobilitującym tytułem, znalazł się w szóstej dziesiątce. Po klęsce Niemiec przyszły marszałek związał się z Adolfem Hitlerem i jego narodowo-socjalistyczną partią. Wkrótce stał się jedną z głównych postaci ruchu nazistowskiego. Pół roku po wybuchu drugiej wojny światowej jako jedyny żołnierz trzeciej Rzeszy otrzymał tytuł marszałka Wielkiej Rzeszy Niemieckiej. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Hitler namaścił go na swego następcę. Natomiast Albert w czasie pierwszej wojny światowej służył na froncie zachodnim w szeregach szóstej Bawarskiej Dywizji Rezerwowej jako specjalista łączności. W czasie walk dwukrotnie został poważnie ranny. Wojnę zakończył w stopniu porucznika. Następnie uzyskał tytuł inżyniera na Politechnice Monachijskiej. Początkowo pracował w koncernie I G Farben, by następnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku zostać przedstawicielem firmy lotniczej Junkers na Austrię, Węgry i południową Czechosłowację. Już w czasie studiów po raz pierwszy ożenił się. Mimo to miał opinię kobieciarza i nie stronił od alkoholu. Prowadził bujne życie towarzyskie, otaczając się szerokim gronem przyjaciół żydowskiego pochodzenia. Później jeszcze trzy razy stanie na ślubnym kobiercu. Drugą żonę zostawił dla dużo młodszej kobiety, mimo że ta była w trakcie ciężkiej choroby nowotworowej. Córką, która urodziła się w jednym z jego późniejszych związków, praktycznie wcale nie interesował się. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Albert pracował jako dyrektor techniczny w największej austriackiej wytwórni filmowej Sascha Film. W przeciwieństwie do brata, Albert od początku gardził narodowym socjalizmem. Gdy hitlerowcy wprowadzili swój reżim w Niemczech, na znak protestu zrzekł się niemieckiego obywatelstwa, a wystąpił o austriackie. Jednak nie był w stanie uciec od swego losu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Trzecia Rzesza zaanektowała Austrię, a wraz z nią Alberta. Wtedy zaczęły się jego pierwsze problemy z nową władzą. Na początku Albert starał się pomagać przyjaciołom, którzy byli niewygodnymi dla trzeciej Rzeszy. Korzystając ze swego nazwiska, umożliwił ucieczki z zajętej przez hitlerowców Austrii, między innymi swojemu byłemu szefowi z okresu pracy w wytwórni filmowej Oskarowi Pilzerowi i jego rodzinie oraz Jacquesowi Benbassatowi. Obaj byli żydowskiego pochodzenia. Pilzerów Albert osobiście odwiózł na granicę.
O Albercie Göringu krąży do tej pory szereg legend, które jednak nie znalazły potwierdzenia w dokumentach, ale budowały mit tego dobrego z obu braci. Miał on mianowicie w geście protestu przyłączyć się do grupy osób żydowskiego pochodzenia, które były zmuszone do sprzątania wiedeńskiej ulicy. Skonsternowani policjanci pilnujący ich, nie wiedząc jak postąpić w tej sytuacji, pozwolili wszystkim odejść. Albert został oskarżony również o pobicie dwóch członków S S, którzy znęcali się nad starszą kobietą żydowskiego pochodzenia. Co ciekawe, nie poniósł żadnych konsekwencji. Po raz kolejny rodowe nazwisko miało uratować mu życie. Bez względu na to, czy obie powyższe historie miały rzeczywiście miejsce, Gestapo uważnie śledziło jego postępowanie i gromadziło obciążające materiały. W raportach składanych na jego temat pojawił się między innymi komentarz, że Albert Göring jest defetystą najgorszego rodzaju. Miał na to wpływ fakt, że od czwartego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pracował jako dyrektor do spraw eksportu w zakładach zbrojeniowych Skoda w protektoracie Czech i Moraw, które zostały włączone do konglomeratu firm przemysłu zbrojeniowego zarządzanego przez jego brata Reichswerke Hermann Göring. Przy czym wydajność firmy, w której pracował Albert, utrzymywała się na zastanawiająco niskim poziomie. We współzarządzanej przez niego fabryce podejrzanie często występowały przypadki sabotażu dokonywane przez pracowników produkcji. Prawdopodobnie Albert wspierał również czeski ruch oporu finansowo. W swym biurze nigdy nie zawiesił tradycyjnego portretu Hitlera i nie stosował niemieckiego pozdrowienia przy oficjalnych okazjach. Ponadto otwarcie starał się bronić swoich czeskich podwładnych przed Gestapo. Wykorzystując swoje nazwisko, zwrócił się o zwolnienie z obozu koncentracyjnego w Dachau lekarza zakładowego Józefa Harwata. Ponieważ w tamtym momencie przetrzymywanych było dwóch ludzi o tym samym nazwisku, komendant na wszelki wypadek podjął decyzję o zwolnieniu obu. Zatem dzięki szczęśliwemu zbiegowi okoliczności wolność odzyskała również przypadkowa osoba. Doktor Harwat faktycznie wrócił do pracy w fabryce. O ile powyższe zdarzenia znalazły potwierdzenie w dokumentach, to wątpliwość budzi epizod z uwolnieniem całej grupy więźniów obozu koncentracyjnego w Theresienstadt. Albert rzekomo miał podjechać do jego głównej bramy i powołując się na swoje pokrewieństwo z marszałkiem Rzeszy, zażądać wydania mu grupy osób, których potrzebował do pracy w swej fabryce. Po wyjeździe z obozu miał ich uwolnić w odludnym miejscu. Biorąc pod uwagę rozbudowaną biurokrację Gestapo, w której dokładnie sprawdzano wszystkie informacje, zanim udzielono zgody na przeniesienie więźniów do pracy poza obozem, wątpliwe, czy nawet szermowanie nazwiskiem drugiej osoby w państwie hitlerowskim byłoby wystarczającą podstawą do tego.
Co ciekawe, Albert Göring przez cały czas był w bliskich stosunkach ze swoim bratem. Twierdził, że Hermann wiedział o jego poczynaniach, co nie powinno dziwić, skoro sam współorganizował aparat bezpieczeństwa trzeciej Rzeszy, ale dopóki ich konsekwencje nie podważały jego pozycji, starał się je ignorować. Ta zażyłość między braćmi uratowała jednak życie wielu ludzi. Albert, wiedząc, że Hermann lubi popisywać się posiadaną władzą, wprost prosił go o interwencję w sprawie zwolnienia z obozów koncentracyjnych szeregu osób. Marszałek rzeczywiście interweniował i umożliwił uwolnienie. Mimo to w końcu cierpliwość Hermana wyczerpała się i miał zagrozić bratu, że w przyszłości nie będzie już tuszował jego występków. Warto zaznaczyć, że uwolnione dzięki wstawiennictwu Alberta osoby to znani w przedwojennych Niemczech i Austrii przedstawiciele kultury, sztuki oraz arystokracji. Był wśród nich między innymi arcyksiążę Józef Ferdynand Habsburg, osadzony w obozie w Dachau zaraz po Anschlussie Austrii. Podczas spotkań rodzinnych Göringów, mimo skrajnych postaw obu braci, nigdy nie dochodziło do sporów politycznych. Przypuszczalnie Albert i Hermann chcieli sobie tego oszczędzić nawzajem i woleli nie wiedzieć dokładnie, co robi ten drugi. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Albert ponownie ożenił się, tym razem z czeską zwyciężczynią konkursów piękności Milą Klazarową. Gestapo skrzętnie udokumentowało tą sprawę, bo kontakty z Czeszką, a tym bardziej małżeństwo z nią, podlegało ustawodawstwu o zhańbieniu rasy. Hermann ostrzegał brata przed tym krokiem i dlatego nie pojawił się na uroczystości. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku działalność antyhitlerowska Alberta zakończyła się. Przebywał wtedy służbowo w Bukareszcie, w momencie gdy rozpoczęło się natarcie Armii Czerwonej na Rumunię. Zabroniono mu opuszczać miasta, gdyż generał S S Karl Hermann Frank wydał wniosek o jego aresztowanie. Mimo to udało mu się uniknąć schwytania i przez Pragę dotarł do swojego brata w Berlinie. Na miejscu dowiedział się, że Gestapo postawiło mu kolejne zarzuty. Mimo to, po przeprowadzeniu dochodzenia trzynastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Albert został oczyszczony ze wszystkich podejrzeń. Oznaczało to jednak koniec wojny Alberta z reżimem nazistowskim. Wkrótce ponownie spotkał się z Milą i swoją córką Elisabeth w Bad Ischl w Austrii. W obawie przed pojmaniem przez Sowietów dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Albert sam zgłosił się do komórki Korpusu Kontrwywiadu, czyli C I C, przy siódmej Armii Amerykańskiej w Salzburgu. Cztery dni później został formalnie aresztowany i przeniesiony do więzienia w Augsburgu.
Tam również przetrzymywany był Hermann. W więzieniu, gdzie obaj bracia mogli się spotkać po raz ostatni w ich życiu, przywitali się serdecznie. Hermann przeprosił Alberta, że to z jego powodu będzie pociągnięty do odpowiedzialności przez aliantów. Jednak w trakcie przesłuchań, między innymi przez prokuraturę amerykańską, Albertowi trudno było udowodnić jakąkolwiek winę. Treść jego zeznań wzbudziła jednak ogromne wątpliwości. Dlatego Albert sporządził na polecenie śledczych listę trzydziestu czterech osób, którym, jak twierdził, uratował w trakcie swej antyhitlerowskiej działalności życie. Wśród nich znaleźli się Żydzi, Czesi, Austriacy, Węgrzy, a nawet Brytyjczyk, major Frank Short. Rzekomo ocaleni przez niego złożyli zeznania przed zdumionymi alianckimi śledczymi. Przypadek sprawił, że krewnym jednej z uratowanych przez Alberta osób był brytyjski oficer żydowskiego pochodzenia, który prowadził przesłuchania, major Victor Parker. Skontaktował się ze swoją ciotką Sophie Paschis, która potwierdziła wiarygodność przekazanych w trakcie śledztwa informacji. Na tej podstawie Albert został zwolniony z więzienia. W trakcie procesu norymberskiego nie zgodził się zeznawać przeciwko swemu bratu. Przed wykonaniem wyroku śmierci na Hermanie piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Albert nie mógł już się z nim pożegnać. Marszałek Rzeszy jednak ubiegł sprawiedliwość i sam odebrał sobie życie. Mimo zwolnienia Alberta z obozu internowanych, władze Czechosłowacji zażądały jego ekstradycji z Niemiec. Niecały miesiąc po samobójstwie brata w Norymberdze sprawa Alberta trafiła do czternastego Nadzwyczajnego Sądu Ludowego w Pradze. W trakcie postępowania w jego obronie wystąpili byli czescy współpracownicy. Dlatego Albert został uznany za niewinnego i czternastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku nakazano jego zwolnienie. Miesiąc później wreszcie spotkał się ze swoją rodziną w Scharnitz w Austrii. Życie po wojnie było trudne dla Alberta Göringa. Odmawiając zmiany okrytego złą sławą nazwiska, nie mógł znaleźć stałej pracy i imał się dorywczych zajęć. Był między innymi tłumaczem. Amerykanie wielokrotnie podejmowali próby zatrzymania go i doprowadzenia na przesłuchanie w Wiesbaden. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku zakończyło się jego małżeństwo z Milą, która wraz z córką wyemigrowała do Peru. jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Albert został aresztowany w Innsbrucku za pijaństwo i zakłócanie porządku. Resztę swojego życia spędził w Monachium ze swoją byłą gospodynią Brunhildą Seitz-Waldstätter.
Przez krótki czas pracował w firmie budowlanej w Monachium, ale przeważnie oboje utrzymywali się z jego skromnej emerytury przyznanej przez rząd niemiecki oraz z pomocy osób, które uratował w czasie wojny. Ożenił się z Brunhildą tuż przed swoją śmiercią. Zmarł na raka trzustki w Neuenburgu dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Albert Günther Göring został pochowany na cmentarzu Waldfriedhof w Monachium. Aktualnie spoczywa w nieoznaczonym miejscu, gdyż jego grób zlikwidowano w dwa tysiące ósmym roku w związku z brakiem opłat za miejsce na cmentarzu. Przez długi czas trwały kontrowersje, ile faktycznie osób poza tymi trzydziestoma czworoma udokumentowanymi Albert Göring uratował w trakcie wojny. Okazało się, że było ich znacznie więcej. Do tej pory ustalono dziewięćdziesiąt dwa nazwiska. Jednak Instytut Yad Vashem nie zdecydował się na podstawie własnych badań przyznać Albertowi Güntherowi Göringowi tytułu Sprawiedliwego wśród Narodów Świata. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.